Witam Was, Skorpiony. To jest dla Was czytanie na sierpień 2021. Zobaczmy, już coś nam tutaj chce wyskakiwać. Ósemka pucharów i cesarz. Ok, i as kijów. Dobrze. Dobra, przyczyny. Przyczyny. Królowa pucharów i czwórka kijów. Wyzwania. Wyzwania. Jakie są wyzwania tej sytuacji? Ósemka mieczy. Przeszłość. Co było w przeszłości? Pokaż przeszłość, ok. As pucharów. Do czego dążysz? Co masz w głowie? Szóstka pucharów. Wy w tej sytuacji. Sąd i czwórka pucharów. Czwórka mieczy. Dobra. Co nadchodzi? Co nadchodzi? Świat. Ok. Otoczenie. Co się dzieje dookoła ciebie? Co się dzieje dookoła? Ok. As pentakli. Czego nie widzisz? Czego skorpiony nie widzą? Królowa kijów i potencjalny wynik. Cesarzowa. Ok, super. <laughs> Bardzo ładne czytanie. Pod spodem mamy pazia pucharów. Ok. No dobrze, skorpiony. Zobaczmy, co się tutaj dzieje. Trochę te karty wyłożyłam oczywiście nie po kolei, może zauważyliście, ale prawda, liczy się to zadawanie pytania i Tarot wtedy pokazuje nam odpowiednią odpowiedź, tak? Okej, ale dobrze, no śliczne czytanie. Tu <laughs> może się pojawić ciąża. Mamy pazia pucharów, asa pucharów, świat, prawda, cesarzową, znowu as kijów, as pentakli, nowe życie, zmartwychwstanie, czyli sąd, no i szczęśliwą rodzinę, no zorientowanie na dzieci, więc jeżeli, no albo tutaj jest po prostu podjęta decyzja właśnie o poszerzeniu rodziny, bo zawiązuje się coś kreatywnego i to dziecko się tutaj może pojawić również dosyć niespodziewanie, ale jest to ogromne szczęście. Jeżeli miałeś jakieś problemy zdrowotne, to nareszcie tak jakby jest postawiona kropka nad i i porzucasz jakby jakiś właśnie ciężar. Tutaj ty właśnie pokazujesz się tutaj jako ten, który pozbywa się jakiegoś ciężaru, unosi się wyżej, unosi się na właśnie wyżyny. I czwórka właśnie mieczy również może mówić o... W ogóle jest tutaj taki spokój ducha, prawda? Nowy etap i tak jakby spokojna głowa o to wszystko, ale czwórka pucharów również, czwórka mieczy również jest kartą tak jakby zdrowienia, nabierania sił, spokoju, odpoczynku, układania sobie wszystkiego w głowie, takie spokojne myśli. Ale prawda, te karty również mogą mówić o tym, że bierzemy sobie przerwę, urlop i no w ogóle taka fajna, ciepła energia z ciepłego domu, dobrego związku. No pojawiają się asy, więc to może się ktoś pojawić, kto, jeżeli to jest ktoś nowy, to czuć tak jakby ta osoba była nam już znana, z którą dobrze się czujemy, która tak jakby no, albo jest właśnie jakąś osobą, z którą wiąże nam przeszłość, albo czujemy tak jakby ta przeszłość między nami istniała, tak? Czyli czujemy się tak jakby jak w domu. Przyczyną wszystkiego, no, Królowa Pucharów, Twoja energia i czwórka znowu, ten spokój, czwórka kijów, no to jest dobry dom, ale mam wrażenie, że to wszystko jest tutaj jakby Twoją zasługą. Tego, czy przyciągania takiej osoby, która idealnie pasuje właśnie w takie ciepłe gniazdko, albo staranie się o jakiś taki właśnie spokój, I szczęście właśnie emocjonalne, tak? I tutaj no, <laughs> dużo tych kart właśnie pokazuje właśnie to szczęście emocjonalne. I taki właśnie strzał w dziesiątkę z tym nowym, ponieważ zaraz, prawda, za tym nowym jest karta świat, tak? No, jest oczywiście tutaj jakieś wyzwanie w całej tej sytuacji. No i mamy ósemkę pucharów, ósemkę mieczy. No, ósemka pucharów mówi o tym, że poruszamy się w tym kierunku powoli, zostawiamy coś za sobą i ponieważ jakby idziemy już w to nowe, trzeba porzucić za sobą pewien sposób myślenia, który towarzyszył nam przez pewien okres czasu. Mam wrażenie, że to nowe się już tutaj pojawiło, bo mamy asa pucharów, ale nie do końca, prawda, pozbyliśmy się pewnego sposobu myślenia, który towarzyszył nam przez jakiś długi okres czasu. Więc jeżeli poznałeś nową osobę, to może być to zupełnie inna osoba, która inaczej widzi świat i tak jakby przez długi okres czasu tak jakby narzuciliśmy sobie pewien błędny sposób myślenia, bo tutaj jesteśmy zaplątani sami w sobie, że tak powiem. Ta karta również może pokazywać nieśmiałość, prawda, którą trzeba porzucić, tak? Zmieniło się otoczenie, zmieniła się sytuacja i tak jakby trzeba jakby zmienić również sposób widzenia wszystkiego. Jeżeli właśnie też dolegało Ci coś, prawda, teraz odzyskałeś pełnię swoich sił, no i ale prawda, myślenie jeszcze zostało, że na przykład nie możesz czegoś zrobić albo coś sprawia Ci trudność, a prawda, jest to już za Tobą. No, ale dobrze, po kolei zobaczmy. Sporo też kart wypadło. Jak wygląda sytuacja? No, cesarz mówi o poważnych planach, może również pokazywać tutaj osobę. Cesarz jest koziorożcem, jest również bykiem, czasem lwem, no i oczywiście baranem, to jest jego taki główny znak. Ale cesarz również pokazuje ważne decyzje, ważne ruchy takie życiowe, tak? Zaplanowane, prawda? I patrzy on w stronę asa pucharu, asa kijów, czyli ten płomień, który zaczyna kiełkować, zaczyna się rozpalać. As kijów również pokazuje tak jakby start z czymś nowym, ekscytującym, co pojawia się u Ciebie właśnie w środowisku Twoim, tak? As pentakli, więc nowe ziarenko. Zdecydowanie jakby i cesarz to widzi, prawda, że jest to bardzo obiecujący początek i takie właśnie dobre ziarno, z którego jest potencjał właśnie wyrośnięcia całego drzewa, tak?
No i jeszcze w przeszłości pojawia się as pucharów, więc to jest coś nowego, coś, co zaczyna się od naszego serca. Także super to wygląda. Przyczyną wszystkiego Twoja energia Królowej Pucharów i czwórka pucharów, czwórka kijów. No czwórka kijów mówi o świętowaniu zakończenia pewnego etapu, który jest tak jakby przyciągnięty, mam wrażenie, przez tą Królową Pucharów, tak jakby ona magicznie przyciąga do siebie energię, tą wodę, która, prawda, jest wszędzie, po to, żeby osiągnąć ten sukces. To jest tak jakby wymodlone. No, Królowa Pucharów jest również matką, także to ona tworzy ten ciepły dom, bo o tym mówi też czwórka kijów. Jest to również karta przejścia na kolejny etap, świętowania jakby sukcesu jednego. Tutaj jest też taki dobry flow, dobre nastawienie, zgodna współpraca, no i radość, która płynie z tego, że robimy coś wspólnie, tak? I tak jakby ten as, który zapoczątkował, tak jakby rozsiewamy, tak? Ona najpierw miała wodę, mam nadzieję, że to widzicie, wodę w tym pucharze, czyli tak jakby w swoim sercu, którą rozleje na cały świat i przez to, prawda, przynosi ten sukces dookoła siebie. Także dużo wypływa tutaj z Ciebie ogólnie i tak jakby Ty rozsiewasz tutaj to piękno. No i może to się właśnie objawiać w formie właśnie ciąży, prawda? Tak jakby emanujesz na świat tym nowym życiem, można by tak powiedzieć, tak? Ty w całej tej sytuacji mamy sąd, więc jest to nowy początek, nowy start, odrodzenie czegoś, co, prawda, tak jakby odrodzenie sił, czegoś, co wydawało się skończone, pozbycie się jakiegoś balastu i nowy start. Czwórka właśnie pucharów mówi, czwórka mieczy mówi o spokoju, właśnie o tym relaksie. To może być również jakby jakiś wymarzony urlop, prawda, odpoczynek, dzięki któremu, prawda, nabierzemy sił. Co masz w głowie? Szóstka pucharów, no i tutaj jest piękna karta przyjaźni, kultywowania tego, co mamy. Też jakby tego, z czego wyrośliśmy, tak jakby powrót do tych dziecinnych, dobrych wspomnień. No i to jest świetna karta również, jeżeli chodzi o związek, bo ona pokazuje Potężną więź i przede wszystkim przyjaźń, takie kumplostwo, takie, że możemy obydwoje na sobie polegać, dobrze się ze sobą czujemy. Szóstka pucharów też pokazuje związki takie, które w ogóle nie oceniają siebie na poziomie, prawda, co kto osiągnął, jak kto wygląda, prawda. Nie ma to w ogóle znaczenia, bo znamy się, poznaliśmy się w momencie dzieci, gdzie dla dzieci w ogóle jakby nie ma barier, prawda, typu kolor skóry albo, prawda, jakichś takich uprzedzeń, tak? Po prostu dzieci mają czyste i otwarte te serca. No, ta karta często pokazuje właśnie również dzieci, tak? Więc tu może być właśnie zorientowanie na powiększenie rodziny. No i co nadchodzi? No świat, więc, prawda, zamykamy pewien etap. No świat również może pokazywać, że, prawda, koniec szukania. Ta nasza druga droga, prawda, się zakończyła z wielkim sukcesem. Karta świat również mówi o tym, że, prawda, świat się kręci wokół nas. Jest to bardzo szczęśliwa karta, zwłaszcza, prawda, mamy tego asa pentakli. Także no, jakiś sukces, uwieńczenie po ciężkiej drodze, przejście długiej rehabilitacji, która teraz zakończyła się dużym sukcesem. No i bycie w centrum, prawda, w centrum wszechświata. Tutaj wszystko Ci w ogóle sprzyja, super w ogóle czytanie. Ale karta też świat mówi o tym, że jest też takie ogromne zrozumienie jakby całej tej układanki, tak? Na czym polega życie, całej tej drogi. Także bardzo szczęśliwe karty. Czego nie widzisz w tej sytuacji? No, królowa <clears throat> kijów jest energiczna, właśnie ona tworzy ten płomień, prawda? Mamy drugą królową, ale królowa kijów jest taką babką, która rządzi, wydaje polecenia, <clears throat> jest jakby dyrygentem całej tej sytuacji, więc myślę, że możesz nie widzieć jeszcze a propos tej sytuacji, jak dużo jest tutaj w Twoich rękach i Twojej tak jakby władzy kierowania tym wszystkim, tak? Ponieważ na razie jest ten as, prawda? Czyli ten kij, który ona trzyma, ale ona może nim kierować. Królowa kijów jest też bardzo taką namiętną i <clears throat> żywą osobą, prawda? Więc mam wrażenie, że możesz po prostu jeszcze nie dostrzegać tego aspektu, tak? Ponieważ u podstawy jest królowa pucharów, Twoja energia, ale możesz tak jakby dodać do tego energię królowej kijów, prawda? I do czego to prowadzi? No właśnie, zeskumulowanie wszystkich tych aspektów kobiecych, które niesie ze sobą cesarzowa, prawda? Cesarzowa niesie ze sobą wszystkie królowe, to jest królowa królowych. No i to jest bardzo kreatywna karta.
która mówi o tym, że właśnie ten świat, którego doświadczasz, tego centrum świata, będzie przynosić Ci bogactwo i będzie rosło ono w Tobie. Także no, ślicznie to <laughs> wygląda. Bardzo fajnie jest Skorpionem ten miesiąc. Także no, cesarzowa mówi o kreatywności, o tym, że ten dobrobyt narasta i on będzie rósł, prawda? Mamy też właśnie cesarzową i cesarza, gdzie jest to ta idealna para, ten po prostu perfect match. Także no, super to wygląda, jeżeli właśnie poznajesz kogoś, to myślę, że od razu jest takie właśnie miłość od pierwszego wejrzenia, ale ona jest też na innym poziomie. Ona jest na takim poziomie, że to nie jest pierwsze wejrzenie, bo przecież znaliście się w innych życiach i po prostu tylko się teraz spotkaliście i to jest okej, nowy początek, ale od razu tak jakby strzał w dziesiątkę. Także super to wygląda, no jesteś na fali jakichś sukcesów i tutaj naprawdę szczęście Ci sprzyja. No i będzie takie poczucie właśnie, że odrywamy się w ogóle na jakimś kolejny level, gdzie, prawda, tak jakby, jak mi się to pokazuje, jako dostrojenie radia, kiedy było jakieś lokalne radio, prawda, które trochę trzeszczało, ten dźwięk nie był taki perfekcyjny, prawda, muzyka może była trochę nudna, nie taka jak chciałeś i teraz właśnie, Skorpionie, dostrajasz to radio na ten czysty dźwięk, prawda? Jest to przesunięcie tylko o kilka fal, ale jak się zmienia całe Twoje życie. Także super. No, wyzwanie jest takie, żeby pozbyć się, prawda, tego myślenia, że tego, które Ci towarzyszyło kiedyś, prawda? Może przezwyciężenie również jakiejś nieśmiałości, bo często ta ósemka mieczy mówi o tym, że czujemy się splątani, czujemy się skrępowani, prawda? Tutaj czas rozwinąć skrzydła. No, także super sierpień i widzimy się w przyszłym miesiącu.